Ten mały klocek musi być, a potem duży. Dla jaja. Nie było dla jaja.
I co teraz robisz?
No to samo schody, to same schody.
Mhm.
Ale inne robię schody. Teraz to jaki kolor się zmienił tu dziura? Bo o widzisz, tu jest takie okienko dziura.
No pięknie.
Ale nie wolno się pokazywać tym. Nie wolno się. Nie wolno.
Czego nie wolno?
Bo to się zje i ukryje się. I się ukryje się z dziadkiem.
Ja się ukryję?
Tak.
A co mi dziadek zrobi?
Kuku.
<laughs> A dlaczego?
Zrobię ci kuku. Bo musi być.
Kuku musi być?
Tak.
Tam. A który dziadek?
Ten, co ma Kubę i Julkę.
Aha.
Ten dziadek się uderzy.
Dlaczego on... A co? Uderzył cię kiedyś?
Nie!
No pewnie, że ten dziadek mnie bije.
Tylko ciebie cię bije.
A dlaczego?
Bo musi.
Ja byłam niegrzeczna?
Tak, byłaś niegrzeczna.
Aha, to karę musi mi dać, a nie bić. A co ja takiego robiłam?
Biła dziadka.
Oj, Maja.
I płakaj, że nie ma dziadka tutaj.
Kto cię nauczył tak pięknie budować?
Tata.
Mhm.
Widzisz, teraz trzeba to złamać. I takiego klocka. Chcę tu.
A co to jest?
Nie będę. Most taki. Buduję mosta teraz.
Mhm.
To się pobije. Coś takiego. Ale dziadek to nie na niby chcę pobić na niby.
Ach, no niby.
Bo na niby cię pobiłam.
Mhm. To ja